Czy wiecie, że powiat wałbrzyski zabezpieczają psiaki? Przybliżymy Wam te cudowne zwierzęta wraz ze strażakami z grupy poszukiwawczo-ratowniczej, którzy się nimi zajmują. Jesteśmy w naszym ceramiku. Robicie cykl prelekcji o straży pożarnej. Czego one konkretnie dotyczą?
Tak naprawdę zakończyły się wakacje, młodzież wróciła do szkół. No my byśmy też chcieli jako Straż Pożarna, Państwowa Straż Pożarna w Wałbrzychu przekazać te informacje, które są istotne. Ja bym to określił jako bezpieczny powrót z wakacji. Tak naprawdę chwila rozluźnienia minęła, ale zagrożenia, które są cały czas obecne, pozostają.
Były też pokazy z psami.
Tak, my jesteśmy razem z grupą poszukiwawczo-ratowniczą Ochotniczej Straży Pożarnej Wałbrzych, czyli z zespołem, który między innymi szkoli psy ratownicze do pracy na gruzowisku i do pracy w terenie otwartym.
Jak wyglądały te pokazy?
Pokazaliśmy, w jaki sposób pracuje pies ratowniczy, w jaki sposób szkoli się psa ratowniczego, czyli to, żeby rozpocząć tak naprawdę od socjalizacji, czyli od tego, żeby pies był przyjazny dla każdego człowieka, żeby pies miał kontakt z każdym człowiekiem, żeby miał chęć pracy i odnalezienia osoby obcej, osoby, której tak naprawdę nie zna, ale będzie chciał do niego dojść i żeby z tą osobą tak naprawdę nawiązać jakiś kontakt.
Jak duża grupa jest osób, strażaków?
Jeżeli chodzi o Ochotniczą Straż Pożarną, Grupę Poszukiwawczo-Ratowniczą Wałbrzych, w chwili obecnej mamy 15 ratowników, którzy mogą brać udział w działaniach ratowniczych. Ciekawostką jest to, że mamy też jednego ratownika dodatkowo, 16, który jest doświadczonym przewodnikiem psa, jest Czechem, z którym na co dzień bardzo często współpracujemy, szkolimy się i wymieniamy doświadczenia. On jest też członkiem naszej grupy.
A ile psów?
Psów w chwili obecnej mamy 6 psów, które mają uprawnienia do pracy w terenie. 3 z tych psów już mogą bezpośrednio brać udział w działaniach gruzowiskowych. Dodatkowo szkolimy pozostałych 6 psów. Pracy. W tej chwili pokażemy, w jaki sposób szkolimy psy ratownicze. Najpierw pokazywaliśmy, w jaki sposób pies oznacza, czyli jak bezpośrednio odnajduje osobę poszkodowaną i wskazuje, że ta osoba została znaleziona. Teraz na wspinalni naszej strażackiej, trudnym obiekcie dla zwierząt, bo to są schody ażurowe i dość takie ciężkie do poruszania się dla zwierząt, pokażemy, jak taki pies będzie próbował odnaleźć osobę, która będzie schowana na tej wspinalni.
Super! Dzień dobry, cześć! Chodź, wyciągnę cię. Super! Hej, hej, hej! Chodź do nas, chodź! Zobacz, co fajnego masz, zobacz! Super!